Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Witam Was z podłogi przed kanapą, a wiecie, co to oznacza. Co tam w Korei? Dzisiaj sobie porozmawiamy. Mówiłam, że ta seria nie będzie się pojawiać regularnie, a tu jednak się okazało, że tydzień po tygodniu mam o czym z Wami porozmawiać, więc dzisiaj zajmiemy się tematem lata w Korei. A konkretnie, co może Was zaskoczyć w koreańskim lecie? Co może zaskoczyć Was w zachowaniu Koreańczyków podczas koreańskiego lata? Jak Koreańczycy spędzają lato? Co robią, żeby przygotować się do koreańskiego lata? I tak dalej. Tym tematem zajmuję się dlatego, że dosłownie przez ostatnie kilkanaście dni mamy takie upały w czerwcu, że ja już powoli nie wytrzymuję, a będzie tylko gorzej. Właśnie dzisiaj dostałam wiadomość, że mamy unikać wychodzenia w ogóle na zewnątrz. Jest tak gorąco i ostrzegają nas, żeby po prostu nie wychodzić, bo może się to dla nas skończyć źle. No dobrze, to najpierw koreańskie lato. Żeby Wam uzmysłowić koreańskie lato, nie to, które mamy teraz w czerwcu, bo tak naprawdę jazda bez trzymanki zaczyna się w lipcu, w sierpniu. No to tak, jeżeli ktoś z Was był w tropikach, to już wie, o czym będę mówić. Jeżeli nie byliście nigdy w tropikach, ale byliście na przykład w saunie, w łazience po tym zaraz jak ktoś wziął prysznic gorący, albo byliście w palmiarni, to to sobie wyobraźcie, że tak wygląda w Korei lato. Wychodzicie na zewnątrz i oblepia Was takie wilgotne, gorące powietrze. I tak jak w Polsce, jak mamy upalne, upalne lato, tak nocą temperatury spadają na tyle, że w miarę da się żyć, tak w Korei tak naprawdę w nocy jest mniej więcej tak samo gorąco. Więc nie ma tej ulgi. Poza tym, poza tym końcówka czerwca, początek lipca to jest tak zwana jangma, czyli pora deszczowa. Przez kilkanaście dni mamy bardzo dużo deszczu. I właśnie po tym deszczu pojawia się ta wilgotna, okropna pogoda. W Polsce lato całkiem lubiłam. Po pierwsze, bo są wakacje, po drugie jest ciepło, jest fajnie, wreszcie mamy słoneczko w większości, a w Korei to jest najgorsza pora roku. Dlatego ja zawsze powtarzam, jeżeli macie możliwość przyjazdu do Korei, to omijajcie lato. <laughs> Omijajcie koreańskie lato, czyli lipiec, sierpień. Inne miesiące są spoko. Natomiast jeżeli przylatujecie do Korei, ale macie do wyboru tylko lipiec albo sierpień, to spieszę powiedzieć Wam, że da się to zrobić. Kiedy pierwszy raz mój brat z bratową przylatywali do Korei w dwa tysiące piętnastym roku, jeszcze byliśmy młodzi, dało radę, to faktycznie oni przylecieli w sierpniu, no i jakoś udało nam się pozwiedzać te dwa tygodnie, ponad dwa tygodnie byli i jakoś dawaliśmy radę, więc da się, ale musicie być przygotowani na pewne rzeczy. Przygotowałam sobie taką małą ściągę. Zacznijmy od tego, jak Koreańczycy przygotowują się do lata i co robią latem. I pierwszą rzeczą i najważniejszą rzeczą, którą musicie wiedzieć o Koreańczykach, jest to, że Koreańczycy się nie opalają. Nie opalają się i wręcz unikają słońca.
Do tego stopnia, że mamy całą masę produktów, które pomagają Koreańczykom unikać tego słońca. Oczywiście Korea jako praktycznie stolica kosmetyków na świecie ma bardzo dużo produktów kosmetycznych, które pomagają nam chronić się przed promieniami słonecznymi. I nie mówię tu tylko o kremie z filtrem przeciwsłonecznym. Tutaj mam taki jeden krem, proszę bardzo, S P F pięćdziesiąt. W ogóle no po prostu, nie wiem, czy tutaj łapie mi teraz ostrość, ale w każdym razie ma pięćdziesiąt plus. Kremy przeciwsłoneczne są sprzedawane w Korei i schodzą praktycznie cały rok. Teraz więcej, bo jest to słońce bardzo mocne, ale Koreańczycy smarują się k-, takimi kremami na okrągło, okrąg-, cały rok po prostu, bez przerwy. Tak bardzo nie chcą tutaj, żeby szkodliwe promienie słoneczne, y, im, y, psuły skórę. A właśnie, dlaczego Koreańczycy się nie opalają? Dlatego, że w Korei jasna skóra jest pożądana. Nikt się nie opala, ciemniejsza skóra jest, nie jest uważana za atrakcyjną. To nie jest dlatego, że Koreańczycy zazdroszczą osobom białym takim jak my, tylko dlatego, że to jest od wieków ideał piękna w Korei. Wyższe klasy zawsze miały jasną skórę, więc to się kojarzyło właśnie z taką nobilitacją i do teraz Koreańczycy preferują jaśniejszą skórę. Poza tym to jest zdrowsze dla skóry. Wiadomo, trochę witaminy D jest potrzebny, ale fakt faktem jest, że opalanie szkodzi skórze, postarza skórę i może powodować też raka skóry. No takie są konsekwencje. Wszystko z umiarem oczywiście, no ale Koreańczycy ekstremalnie unikają tego słońca. Poza zwykłymi kremami są jeszcze inne produkty, które zwykle mają właśnie dodawane S P F-y, tak jak na przykład ja tutaj mam podkład, czy tam B B cream to jest. B B cream czy podkład? Ciężko powiedzieć. To jest taka, to jest taki podkład, ale w takiej poduszce. I tutaj też mam pięćdziesiąt S P F, po prostu. I są też, y, dosyć ciekawe produkty, które pozwalają na zwalczanie gorąca. I, y, ja to przez przypadek kupiłam, bo szukałam pudru. Takiego, wiecie, na koniec, jak się makijażu nakłada, zwykły biały puder. I kupiłam coś takiego. I to jest, słuchajcie, puder, który jak się nakłada, on jest taki chłodny. Nie trzymam go w lodówce ani nic, ale jak się nakłada, to jest takie wrażenie, jakby całą twarz chłodziło, więc bardzo ciekawy produkt, więc takie, takie rzeczy też są w Korei. No ale oczywiście nie samymi kosmetykami żyje człowiek, więc nie zdziwcie się, jeżeli przylecicie do Korei latem, pełne słońce, a na ulicy widzicie parasolki. Ja tu też mam taką parasolkę. To jest też parasolka, która jest i na deszcz, i taka, która chroni przed promieniami U V. Dlatego ma takie czarne, czarne wnętrze. W Korei możecie spotkać, e, adżumy na przykład, które mają parasolki koronkowe, e, takie zupełnie nie na deszcz. To się w ogóle nazywa yangsan, czyli właśnie taka parasolka. No, parasol właściwie tak naprawdę znaczy właśnie parasol, czyli na słońce, prawda? W każdym razie parasolki na mieście spotkacie często. Po drugie, kolejna rzecz to czapki, a właściwie kapelusze. Czapka z daszkiem, jasne, ale Koreańczycy preferują takie czapki z daszkiem Takie wizjery właściwie i kapelusze z ogromnymi rondami. I właśnie ostatnio Tedzin stwierdził, że przy tym okropnym słońcu, jakie teraz mamy, przyda nam się kapelusz z wielkim rondem. Pozwólcie, że zademonstruję. Taki mamy kapelusz, który ma nas chronić przed słońcem koreańskim. I ja sobie wychodzę w, nich, w nim na zakupy, na przykład jak idę na targ. Pamiętam, że ostatnio szłam i pani w markecie mi powiedziała, że mi bardzo, bardzo pasuje. Ja wyglądam trochę jakby z Harry'ego Pottera, trochę Ajuma, trochę jakbym szła na jakiś pogrzeb. Teraz, bo cała na czarno trochę jestem. No w każdym razie kapelusze z szerokim rondem, no albo takie wizjery, czekajcie, bo mi się zaplątała, albo takie wizjery, takie centralnie, centralnie na całą twarz są, zakrywają. Ja kiedyś widziałam panią, to jest zdjęcie, które zrobiłam w dwa tysiące czternastym roku, ale do teraz nie zapomnę, szliśmy przy rzece Han i była Ajuma, która miała właśnie taki wizjer i była cała na czarno ubrana. Było gorąco, my byliśmy w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach, a ona była długi rękaw, długie spodnie na czarno i ten wizjer i po prostu śmialiśmy się trochę, że wyglądała jak z Daft Punk. I to, była, to był taki przykład po prostu Ajumy, która się bardzo chroni przed słońcem. Więc y, też nie zdziwcie się, że będą Koreańczycy w długich rękawkach, długich spodniach, nawet jak będą największe upały. Na ramionczkach w Korei praktycznie się nie nosi niczego, więc y, nie zdziwcie się, że nie ma takich topów tego typu. Zawsze są te ramiona jednak zakryte. Kolejny ciekawy wynalazek, i to pożyczyłam od Tedzina, bo Tedzin to nosi. Jak się ma już krótki rękaw założony w Korei, to jak jest bardzo gorąco, to Koreańczycy zakładają takie rękawy. Proszę bardzo, to jest taki rękaw. Wygląda to tak. I to się zakłada, żeby też się nie opalić, żeby się chronić przed promieniami słonecznymi. To jest zrobione z takiego śliskiego materiału, który sprawia, że jak się pocimy, to on bardzo szybko wyparowuje, więc chłodzi też jakby. Więc to jest nie tylko przed, chroni przed promieniami słonecznymi, ale też przed gorącem. I bardzo dużo Koreańczyków, którzy pracują na zewnątrz, tego używa, dlatego Tedzin, który też czasami pracuje na zewnątrz, tego używa. Co Was jeszcze może zaskoczyć, to to, że jak pojedziecie gdzieś nad wodę w Korei, czy to na basen, czy to nad jezioro, czy nad morze, to nie zobaczycie nikogo w bikini. Nawet w strojach jednoczęściowych rzadko można kogoś spotkać, jeżeli chodzi o kobiety. I na pewno nie zobaczycie takich wujaszków, co wiecie, w samych majtasach latają. Tylko co mnie zaskoczyło i co jak pierwszy raz to zobaczyłam, to nie wiedziałam, co to jest. Myślałam, że to jest w ogóle strój do nurkowania. Ubierają coś, co się nazywa rash guard. Rash, rash guard. Rash guard, tak. Czyli to są takie stroje głównie do surfowania, ale Koreańczycy tego używają na przykład jak wyjeżdżają do waterparku, czyli do takich parków wodnych, czy właśnie nad morze. One też chronią przed promieniami U V, więc Koreańczycy z tego gęsto, często korzystają. Nie tylko do surfowania. Raczej to po prostu Koreańczycy ubierają, jak jeżdżą nad wodę. Jeżeli już się Koreańczycy wybiorą nad wodę, To sobie rozstawiają parasole wielkie, rozstawiają sobie namioty na jeden dzień, bo Koreańczycy nie jeżdżą pod namiot na kilka dni, tylko na jeden dzień zawsze rozstawiają, a jeżeli chcą pod namiot na kilka dni, to jeżdżą na takie specjalne pola kempingowe, które robią tak zwany glamping, więc to jest taki bardzo, bardzo wygodny kemping. Więc rozstawiają sobie namioty i zawsze są w cieniu, nie ma czegoś takiego jak opalanie się na ręczniku na plaży. A jeżeli chodzi o gorąco w mieście, bo w mieście, jak wiecie, no czasami jest taka po prostu patelnia, to na przykład w wielu miastach, w tym moim Bucheon, w Seulu, to rozstawiane są takie olbrzymie parasole na przejściach dla pieszych i ja Wam to pokazywałam w jednym z ostatnich vlogów, pamiętam. I takie mgiełki też są rozstawiane w niektórych miejscach, w parkach, ale też normalnie na chodnikach przy ulicy. To są takie kolumny i z nich paruje taka chłodna woda, taka mgiełka. Więc to też troszeczkę ochładza. Więc stara się miasto Seul jakby, miasto Seul i inne miasta zapobiegać temu gorącu właśnie w, w taki sposób. Plus czytałam dzisiaj artykuł też, że roz, zorganizowali dwa tysiące miejsc takich, się nazywa Pogiom Shimto, czyli schronów od gorąca dla osób starszych, bo jest dużo osób starszych, które na przykład pracują, wiecie, no, zbierają makulaturę i tak dalej. To są naprawdę osoby bardzo starsze i takie osoby są bardzo narażone na takie gorąco, na takie upały, więc y, organizuje się właśnie dla nich takie, takie schrony, gdzie mogą sobie przyjść, usiąść, odpocząć. To teraz, gdzie Koreańczycy spędzają czas latem? To jest też czas urlopów. Mimo że dostajemy te alerty, żeby nie wychodzić na zewnątrz, no to Koreańczycy mają akurat wtedy urlop, no to co zrobią? Będą siedzieć w domu. Fakt faktem, że wielu Koreańczyków wybiera mm, atrakcje w środku, więc na przykład wybierają się do galerii handlowej, ale też często wybierają się do waterparków, czyli do parków wodnych, jak na przykład Caribbean, Caribbean Bay, jest taki naj, chyba najsłynniejszy w Korei, ale tam jest więcej ludzi niż wody, z tego co widziałam. Ja tam nigdy nie byłam, bo mnie przerażało to, ile tam jest ludzi. Poza tym morze, coś, co się nazywa kegok, to są strumienie, potoki w górach i tam się właśnie też rozstawia namioty i tam się cały dzień siedzi i moczy stópki, że tak powiem. W parkach i na placach w miastach instaluje się fontanny albo takie mini parki wodne dla dzieci. I na przykład u nas w parku na, w okolicy jest taki plac zabaw, gdzie właśnie z na przykład takiego wielkiego muchomora właśnie pada jakby deszcz i to jest uruchamiane na całe lato. Więc dzieci, które pozostają w mieście, mogą przyjść i się bawić tam. Co jedzą Koreańczycy latem? Taką rzeczą, którą naprawdę musicie spróbować, jeżeli będziecie w Korei, to jest bingsu. To jest taki deser lodowy. Oryginalnie to był deser po prostu z pokruszonego lodu, po prostu zamrożona woda, tak? Pokruszony lód. I on był podawany z czerwoną fasolą koreańską na słodko. Teraz się pojawiło dużo wersji tego. Słynny, słynna jest sieciówka, która się nazywa Solbing i tam oni nie robią z zwykłego kruszonego lodu tego deseru, tylko z mleka zamrożonego. Mleko zamrożone robią i dopiero jakby kruszą ten lód.
I są różne wersje czekoladowe, truskawkowe, melonowe, mango. No po prostu jest tego bardzo dużo. To jest bardzo dużo porcja, więc jeżeli jesteście sami, to nie polecam. Zwykle w dwie, trzy osoby się je taką jedną porcję. One są potężne. Mamy też dziwne smaki lodów. Jeżeli przylecicie do Korei, to ja Wam polecam wejść do jednego z takich sklepów, które są samoobsługowe i sobie poszukać. One są zawsze wypełnione zamrażarkami z lodami i tam możecie znaleźć takie smaki jak na przykład lody kukurydziane albo lody pomidorowe. Jest dużo dziwnych. Wiem, że była akcja, że w Polsce dużo się mówiło o lodach rożkach, które wyszły w Korei. Kozel, tej, tej czeskiej firmy produkującej piwo i wszyscy się pytali, jak to smakuje, jak te lody piwne smakują. One nie były piwne, one były cynamonowo-cukrowe, więc tak pic ściema, nie wiem dlaczego zrobili to, że było Kozel. Poza tym polecam też naengmyeon, to jest makaron na zimno z e, takim wywarem, e, z jajkiem i najczęściej z marynowaną rzodkwią i z ogórkiem. To jest bardzo, bardzo odświeżające. Ja powiem szczerze, że ja nie przepadałam za, tą, za tym daniem, jak przyleciałam pierwszy raz do Korei i dopiero po kilku latach mi zaczęło smakować, więc to też może nie każdemu podejść, ale zamiast tego możecie też spróbować jjogekuksu. To jest praktycznie rosół na zimno, bo jest z, z mięsem z kurczaka. Albo kongkuksu. To jest taka biała zupa z makaronem, też na zimno, z lodem i ona jest robiona z soi, a właściwie praktycznie smakuje jak z mleka sojowego zrobionego, nie słodko, nie na słodko to jest. Poza tym Koreańczycy też zwalczają, niektórzy gorąco gorącem, to się nazywa iol-ciol, czyli zwalczanie ognia ogniem, więc jedzą ostre, gorące zupy na to lato, żeby się wypocić i wtedy czują się lepiej. No i oczywiście o tym też wspominałam już chyba na TikToku też i dużo o tym mówiłam na Instagramie, że w najgorętsze dni lata, one tam zawsze trochę inaczej wypadają, je się, jadło się tradycyjnie zupę z psa. Teraz jest to zastąpione zupą z kurczaka samgyetang. I wtedy w te najgorętsze dni je się taką gorącą, odżywczą zupę, która ma nam przynieść witalność, energię i pomóc nam zwalczyć te gorące dni. A co piją Koreańczycy? Mrożone napoje. Mrożoną kawę. Mrożoną kawę to piją w ogóle bez względu na porę roku, zimą również, ale latem tym bardziej. No nie wyobrażają sobie chyba picia gorącej kawy latem. I co musicie wiedzieć o Korei, że poza jakimiś wielkimi hipermarketami nie kupicie nigdzie napoju w temperaturze pokojowej. Wszystko jest w lodówkach pochowane, więc jeżeli potrzebujecie napić się czegoś w temperaturze pokojowej, to musicie sobie kupić zawczasu, na przykład butelkę picia i wyciągnąć ją z tej lodówki wcześniej i wypić dopiero jak temperatura osiągnie no, taką, jaką wy chcecie, żeby była. Niestety. Więc w, myślę, że Koreańczycy w Polsce też mają problem, bo oni piją tylko właśnie z lodem albo mrożone. Zresztą mój mąż, jak byliśmy w Polsce, też był przerażony tym, że nie ma na przykład z lodówki napoju. Więc no, różnica kulturowa. Musicie się przyzwyczaić albo jakoś sobie z tym radzić właśnie w ten sposób, jak powiedziałam. I na koniec mam kilka takich rad, porad, jak radzić sobie w koreańskim lecie, o czym musicie pamiętać, poza tym wszystkim, co już mówiłam, czyli wiecie już na przykład o napojach w pokojowej temperaturze, że może być ciężko znaleźć i będziecie musieli sobie sami poradzić, czy na przykład, że możecie skorzystać z fontan, które są na placach, czy tych mgiełek, czy też to, że możecie sobie skorzystać z parasoli, które są na przejściach, z mgiełek, z fontan i tak dalej. Jedną rzecz, którą musicie wiedzieć, to to, że klimatyzacja będzie wszędzie w Korei. Jeżeli wejdziecie do jakiegokolwiek sklepu, do metra czy gdziekolwiek, zawsze będzie klimatyzacja. I taka drobna uwaga o klimatyzacji w metrze. Może być bardzo zimno, jeżeli jedziecie dłuższy czas. Jeżeli jedziecie dwa trzy przystanki, to tego nie odczujecie, ale jeżeli na przykład będziecie jechać pół godziny, czterdzieści minut, godzinę metrem, to ja Wam polecam, mimo że na zewnątrz będzie trzydzieści stopni albo więcej upału, bierzcie ze sobą kurtkę albo jakiś sweter. Bo jak siedzicie dłuższy czas w metrze, to się po prostu zrobi zimno. Każde metro ma też taki specjalny wagon, gdzie jest napisane, tylko nie pamiętam, czy jest po angielsku, ale na pewno jest po koreańsku napisane, że ten wagon ma cieplejszą temperaturę. Tylko nie liczcie na to, że to będzie o wiele cieplejsza temperatura, bo z tego, co widziałam w artykule, w normalnych wagonach jest dwadzieścia cztery stopnie, a w tych wagonach cieplejszych dwadzieścia pięć stopni. Więc czy to jest dużo więcej? Nie wiem, może pomoże, ale ja po prostu polecam wziąć sweter. Właśnie widziałam też artykuł o tym i się z tego śmiałam, że metro, ci zarządcy, zarządcy tam w metrze otrzymują dziennie latem trzy tysiące skarg od pasażerów, którzy narzekają, że jest za gorąco i za zimno. I teraz ci zarządcy są w kropce, bo nie wiedzą, czy robić, żeby było zimniej, czy robić, żeby było cieplej. Z tego, co widziałam, komentujący raczej byli tego zdania, co ja. Zabierzcie ze sobą sweter po prostu, bo tym osobom, które wchodzą na dwa, trzy, cztery przystanki, będzie za gorąco po prostu, jeżeli będzie temperatura dostosowana do tych, co jeżdżą po czterdzieści minut i siedzą i wiecie, i się nie ruszają. To wiadomo, że wtedy y, się ciało przyzwyczaja i jest chłodniej. Bierzcie sweter. Tak jak mówiłam, przygotujcie się też do tego, że nawet nocą będzie gorąco. Temperatury raczej nie spadają do końcówki września może nocą, więc, więc nie liczcie na to, że będzie jakaś ochłoda, że sobie, nie wiem, posparu-, pospacerujecie spokojnie. Jest minimalnie chłodniej, ale nie jest to jakaś olbrzymia różnica i nadal będzie tak samo wilgotno. Jedna rzecz, która może Wam pomóc i co polecam, żeby zawsze ze sobą nosić. Ja zawsze nosi-, nosiłam ze sobą po prostu wachlarz, taki ręczny, ale można na przykład w Daiso czy w innym sklepie kupić takie małe wiatraczki, na baterię albo ładowane nawet są, które po prostu możecie sobie włączyć i sobie, wiecie, ochłodzić twarz tym. Są nawet takie specjalne wiatraczki też na szyję, więc sobie zakładacie na szyję i tu macie takie dwa wiatraki, które Wam wieją na twarz, więc to też jest przydatne. One nie są bardzo drogie, jak jeżeli kupicie w Daiso taki wiatraczek, to jest pięć tysięcy wonów, to, to jest piętnaście złotych, więc myślę, że duży wydatek to nie jest, a w niektórych sytuacjach może naprawdę, naprawdę pomóc. No, to tyle. Moja największa rada dla Was jest: unikajcie lipca i sierpnia w Korei. No ale jeżeli to jest jedyny czas, kiedy możecie przylecieć do Korei i tak wypada Wam urlop i no nie ma opcji innej, to z tym filmikiem myślę, że przylecicie przygotowani. Czy jest coś, co Was zaskoczyło? Myślę, że ja o wielu tych rzeczach wspominałam mimochodem nawet w moich vlogach, nawet w tym ostatnim vlogu, który teraz wrzuciłam z nadmorza, wspominałam o opalaniu i o tym, że Koreańczycy się nie opalają i unikają słońca. Też pisałam o tym w mojej książce, ale może jest coś, co Was dziwi w zachowaniu Koreańczyków i co byłoby dla Was trudne, jeżeli przylecicie tutaj kiedyś do Korei latem. Dajcie znać w komentarzach, a może Wy macie jakieś sposoby na walkę z gorącem, bo wiem, że też czasami w Polsce są niesamowite upały. Podzielcie się, może nam się też tutaj w Korei przyda. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. To był odcinek, przypominam, z serii Co tam w Korei, który będzie regularny albo nieregularny. Zobaczymy jeszcze. Na razie widzicie, tematy są. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia do następnego odcinka. Pa, pa!